Witam wszystkich, nazywam się Jonathan Joestar i z okazji świąt chciałbym razem z rodziną zaśpiewać dla was kolędę.
Szkoda, że mój synalek się nie załapał. Podobno zdarł gardło, gdy wydzierał się na yukako.
Tak bywa.
To jedziemy, dziadek, z tym koksem.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawaj swe ukłony w pokorze, Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli, jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Dziwili się na powietrznej muzyce i myśleli, co to będzie za dziecię. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Po domu ślepu już kłaniają, trzej królowie podarunki oddają. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości,
a pokój na ziemi. My go także Bogiem za to miłość mamy i z całego serca Chrystus kochamy. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości,
a pokój na ziemi.
Chwała na wysokości,
chwała na wysokości,
a pokój
na ziemi.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Jojo, nasze głosy świetnie brzmią w duecie. Razem jesteśmy niepokonani.
Daruj sobie te podchody, Dio. Drugi raz się nie nabiorę.
Normalnie jak pies kotem.
Starzy od zawsze się tak przekomarzali.
Ty przynajmniej miałeś starych.
Tala miałem. Jeden ojciec zabił drugiego.
Mordy w kubeł. Działacie mi na nerwy.
Opatrzcie, kto się raczył pokazać na święta.
No no nie kłóćcie się. Nie zamierzam was znowu godzić. Rok temu była nas ledwie garstka, zaśpiewaliśmy jedną zwrotkę jednej kolendy i strasznie fałszowaliśmy. Dzisiaj musimy się postarać.
Tak, byliśmy z Polnareffem jak zarzynane świnie.
Słyszałem. Na szczęście ominęło mnie to szerokim łukiem.
Szkoda, że tego nie widziałam.
Wtedy nie miałaś nawet głosu.
Prawda.
Tak czy owak, udało nam się zebrać prawie całą ekipę na wspólne kolędowanie. Ale zanim dopuścimy następnych ludzi do śpiewania, to proponuję złożyć sobie nawzajem życzenia. Ja życzę widzom tego kanału zdrowia, szczęścia i powiadomień o nowych filmach.
Dżentelmeńskiej postawy, odwagi i przyjaźni.
Potęgi, bogactwa, władzy nad światem.
Dużo fajnych gier, filmów, seriali i dobrego żarcia.
Żeby starzy was zostawili w spokoju.
Dzioskę pisze, że chciałby wam życzyć niskiej inflacji i dobrej wódeczki. Ja mu zaradam picie beze mnie. Szkoda, że nie mam mojego dziadkowego głosu.
Moja fundacja już się tym zajmie.
No spoko.
Byście spełnili swoje marzenia, do których dążycie od wielu lat.
Żeby generowanie głosów było proste jak dawniej.
Witam, nazywam się Elizabeth, ale wszyscy mówią mi Lisa Lisa. Chcę zaśpiewać dla was kolędę.
Mama.
Babcia Lisa Lisa.
Szwagierko, odzyskałaś głos.
Dobrze, że nie ma tu kakiojna.
Ja zacznę, a ty zaśpiewaj refren. Jak wiesz, nie za ładnie śpiewam.
Jeśli tego chcesz.
Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Maria Pana, Maria Pana, dzieciątko piastuje. I Józef Święty, i Józef Święty, ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Moja kolej. Chodź stajeneczce, chodź stajeneczce, Pana syna rodzi. Przecież on wkrótce, przecież on wkrótce ludzi oswobodzi. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi. Anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Łamu! Przebudźcie się, moi mistrzowie.
Nie dawaj mi taryfy ulgowej.
Tak, mistrzu.
I trzej królowie, i trzej królowie od wschodu przybyli. I dary Panu, i dary Panu kosztowne złożyli. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi. Anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Yukako, muszę przyznać, że masz piękny głos.
Mm, dziękuję. Jak na swoje lata pani też ładnie śpiewa.
Och, przestań. W twoim parcie mam tylko sto dwadzieścia osiem lat.
Ja mam dziewięćdziesiąt tysięcy i nie narzekam.
Gdyby był tutaj mistrz Kar, zrobilibyśmy ajajaja, jakiego jeszcze nie było.
Jaja to są i bez niego.
Zaraz ty możesz być bez jaj.
Panowie, takie rozmowy to nie przy stole.
Ja tu nie widzę żadnego stołu.
Proszę nie dokuczać Josefowi. To bardzo honorowy człowiek.
Dobicie mnie, nieważne. Życzę wszystkim, by dożyli przynajmniej stu dwudziestu lat i dużo hamonu.
Miłości i ciepła w rodzinie.
Byście spotykali tylko ludzi honoru.
Czerwony kamień idzie.
By każdy z was znalazł sobie swojego Koichiego.
Przepraszam, do kolęd to tutaj dobrze trafiłam.
Kim jesteś, dziewczynko? Zgubiłaś się.
Jestem Lucy Steel. I można powiedzieć, że Boże Narodzenie ma dla mnie szczególnie osobiste znaczenie.
Też lubisz prezenty.
Powiedzmy, że miałam skomplikowaną relację z pewnym świętym he.
To czaję. Też mam na pieńku z duchownymi.
To dawaj śpiewaj.
Lulajże Jezuniu, moja perełko. Lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj. A ty go, matulu, w płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj. A A ty go matulu w płaczu utulaj.
Ci, którzy nie wiedzą i ci, którzy wiedzą.
Dobicie mnie wykonanie pierwsza klasa. Dziadek prawie się popłakał.
Ym, wcale nie. Tylko coś mi wpadło do oka.
A co ci wpadło do oka?
Łzy.
Panna ma prawdziwy talent.
Pięknie śpiewasz, dziewczyno.
Dziękuję. Zaraz muszę wracać do Stevena, więc będę się streszczać. Życzę wam adaptacji Steve Rana i Jojoliona, dobrego karpia, kompotu, pierogów i sałatki. Ale przede wszystkim
Wesołych świąt.
Oj, Josuke! Użyłem zahandlu, żeby skasować ci głos. Teraz Anoniman musi cię dubbingować osobiście, jeśli chcesz mnie zripostować, ale czad, co nie? Nic nie powiesz, bo się wstydzisz, co? Idź lepiej do mamusi, niech uczesze ci te durne włoski matole sese.
Okujasu, uspokój się.
O cholera!